Ale, no przecież państwo się jeszcze nie znają, zawołała pani Bardell. Coś podobnego. Pan Raddle, pani Rogers, tak, pani Clappins, pani Raddle. O, siostra pani Clappins, dodała pani Sanders. Och, naprawdę, zawołała pani Rogers uprzejmie. Była lokatorka trzymała służącą, a więc w jej pozycji towarzyskiej wypadało być raczej uprzejmą niż serdeczną. Ach, czy być może... Pani Raddle uśmiechnęła się słodko, pan Raddle skłonił się, a pani Clappins oznajmiła, że bardzo jej miło poznać damę, o której słyszała tyle pochlebnych rzeczy. Komplement ten pani Rogers przyjęła bardzo pobłażliwie. No, panie Raddle, powiedziała pani Bardell, musi być pan strasznie dumny, że na pana i na Tomiego spada ten zaszczyt prowadzenia aż tylu dam do Spaniards Hampstead. Jak pani uważa, pani Rogers? O, naturalnie, zawołała pani Rogers, po czym wszystkie damy powtórzyły jednogłośnie. O, naturalnie. A tak, naturalnie. Naturalnie, odpowiedział pan Raddle, zacierając niepewnie ręce i zdradzając nikłą chęć rozpogodzenia się. A słowo daję, powiedziałem, jakeśmy jechali dorożką. Na dźwięk tego wyrazu, przypominającego tyle przykrych przejść, pani Raddle przyłożyła chusteczkę do oczu i wydała stłumiony jęk. Pani Bardell spojrzała więc surowo na pana Raddle, aby dać mu do poznania, że lepiej niech już milczy. Po czym z odpowiednią miną kazała służącej pani Rogers podać wina. Był to moment okazania skarbów zawartych w kredensie. Talerzy z pomarańczami, ciastkami oraz butelki starego, zwietrzałego porto, szyling i 9 pensów, które wraz z butelką słynnego indyjskiego sherry, 14 pensów, zostało zakupione dla uczczenia lokatorki i wyjęte z odpowiednim gestem ku wielkiemu zadowoleniu wszystkich obecnych. Pani Clappins przeżyła chwilę przykrej konsternacji, gdy mały Tommy wyjechał z opowiadaniem, jak to go indagowała, co też zawiera kredens. Lecz zostało to szczęśliwie przerwane za pomocą wręczenia smarkaczowi pół szklaneczki starego porto, które wychylił natychmiast, ryzykując w ten sposób swe życie. Po czym wszyscy udali się na poszukiwanie Hampstead. Odnaleziono je z łatwością i w parę już godzin później całe towarzystwo siedziało w hiszpańskiej herbaciarni. Nieszczęśliwy pan Raddle znów o mały włos nie doprowadził swojej żony do zemdlenia. Ni mniej, ni więcej, tylko zamówił 7 porcji herbaty.
Podczas gdy wszystkie damy zgodnie stwierdziły, że nic łatwiejszego jak to, by Tommy pił z filiżanki jednej z pań, albo nawet ze wszystkich filiżanek, kiedy się garson odwróci. Przecież oszczędzono by jedną herbatę. No, nie było już jednak na to rady i wniesiono tacę z 7 filiżankami herbaty, 7 talerzykami i tyluż porcjami chleba z masłem. Panią Bardell jednogłośnie obrano przewodniczącą. Pani Rogers usiadła po jej prawicy, pani Raddle po jej lewicy i zabrano się do jedzenia z wielkim zadowoleniem. Och, jak piękna jest wieś, westchnęła pani Rogers. Całe życie chciałabym mieszkać na wsi. O nie, to nie dla pani, zawołała pani Bardell szybko, przerażona możliwością utraty lokatorki. Nie, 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 to na pewno nie dla pani. O, i mam wrażenie, że pani jest za ruchliwa i za bardzo towarzyska, by móc lubić wieś, dodała mała pani Clappins. No może, może, przyznała lokatorka z pierwszego piętra. Dla ludzi samotnych, powiedział pan Raddle, o których nikt się nie troszczy, o których nikt nie dba, których życie ciężko doświadczyło, dodał pan Raddle, ożywiając się nieco, wieś nadaje się doskonale, bo wieś jest dla ludzi o zranionych duszach. Otóż ze wszystkich rzeczy na świecie, jakie mogły przyjść na myśl temu nieszczęśnikowi, ta była najgorsza. Oczywiście pani Bardell wybuchnęła płaczem i musiano ją natychmiast odprowadzić na bok. Wrażliwy jej synek zaczął naturalnie także ryczeć za jej przykładem. I czy uwierzyłby kto, moja pani? Zawołała dumnie pani Raddle, zwracając się do lokatorki z pierwszego piętra. Że kobieta może być żoną takiego bezdusznego stworzenia, które od rana do nocy obraża tylko niewieście uczucia. Lecz moja droga, powiedział pan Raddle, moja droga, przecież ja naprawdę nie miałem zamiaru. Nie miałeś zamiaru, powtórzyła pani Raddle pogardliwie. Wynoś się! Nie mogę patrzeć spokojnie na tego brutala. Nie powinnaś się irytować, Mary Annie, nie powinnaś, powiedziała pani Clappins. Powinnaś koniecznie więcej dbać o siebie, czego ty nigdy nie robisz. No idźże pan wreszcie sobie, panie Raddle.
bo ją pan zmartwisz jeszcze więcej. I radzę panu wypić samemu herbatę, powiedziała pani Rogers, znów stosując flaszkę z solami. Pani Sanders, która według swego zwyczaju była bardzo zajęta chlebem z masłem, wypowiedziała tę samą radę i pan Raddle wycofał się posłusznie. Potem było nieco trudu z wywindowaniem młodego pana Bardell, który był trochę za duży na tę operację, na ręce matki, przy czym noga młodzieńca trafiła nieszczęśliwie do filiżanki, co spowodowało małe zamieszanie między filiżankami i talerzami, ale przypadki omdlenia, jeżeli zdarzają się w wyłącznie damskim towarzystwie, nie trwają nigdy długo. A więc wyściskawszy nieco i skrzyczawszy synka, pani Bardell przyszła do siebie, posadziła go na krześle, wyraziła zdumienie, że mogła być tak głupia i na koniec wypiła łyk herbaty. Nagle usłyszano turkot powozu. Damy podniosły głowy i ujrzały dorożkę podjeżdżającą przed bramę ogrodową. O, jeszcze ktoś przyjechał, zawołała pani Sanders. Jakiś dżentelmen, dodała pani Clappins. Ależ to, wykrzyknęła pani Bardell, to pan Jackson, to młody dependent od panów Dodson et Fogg. Czyżby pan Pickwick wypłacił odszkodowanie? A może chce się żenić? Napomknęła pani Clappins. Jakże ten dżentelmen długo nie przychodzi? Zawołała pani Sanders. Czemu się nie pośpieszy? Tymczasem pan Jackson odwrócił się od dorożki, gdzie zamienił parę słów z jakimś źle ubranym mężczyzną w czarnych spodniach, który razem z nim wysiadł z powozu i trzymał gruby kij bukowy w ręku, i podszedł, poprawiając sobie włosy, do miejsca, gdzie siedziały damy. I co nowego, panie Jackson? Zapytała pani Bardell z widocznym wzruszeniem. Czy się coś stało? A nic. Nie, pani nic, odrzekł pan Jackson. Jak się panie miewają? Przepraszam, że przeszkadzam, ale prawo moje. Panie, tak, prawo. To mówiąc, pan Jackson uśmiechnął się, oddał ukłon całemu towarzystwu i powtórnie poprawił włosy. Pani Rogers szepnęła do pani Raddle, że jest to rzeczywiście bardzo miły młodzieniec. Byłem na ulicy Goswell, mówił dalej pan Jackson, ale dowiedziawszy się, że panie tu znajdę, wziąłem więc powóz i przyjechałem. No tak. Pryncypałowie moi potrzebują pani natychmiast, pani Bardell.
O, Boże mój! Zawołała pani Bardell, przestraszona tą niespodziewaną wiadomością. Tak jest, odrzekł pan Jackson, przygryzając usta. Sprawa jest bardzo ważna i bardzo nagła. Niepodobna jej odkładać. Dodgson wyraźnie mi to powiedział, Fogg także. Dlatego zatrzymałem powóz, by odwieźć panią do Londynu. A to dziwne, zawołała pani Bardell. Wszystkie damy zgodziły się, iż było to bardzo dziwne, ale jednocześnie uznały także, iż musi to być bardzo ważna sprawa, bo przecież panowie Dodgson i Fogg nie posyłaliby inaczej do Hampstead. W końcu dodały, że wobec ważności sprawy pani Bardell zrobi najlepiej, jeśli pojedzie natychmiast do swych adwokatów. Pani Bardell bynajmniej nie było nieprzyjemnie, że jej przyjaciele po prawie wzywali ją z takim pośpiechem. Sądziła ona, iż fakt ten w ogóle, a w szczególności w oczach lokatorki z pierwszego piętra, znacznie ją podniesie, co pochlebiało jej próżności. Z początku niby się wzdragała trochę, ale potem oświadczyła, że pojedzie. W końcu zaś dodała zapraszającym tonem: panie Jackson, a może pan się pokrzepi czem po przejażdżce? A doprawdy pani nie mamy czasu do stracenia, odparł pan Jackson, a przytem, cóż, mam tam znajomego, dodał, wskazując na mężczyznę z bukową laską. To poproś pan swego znajomego, by także tu przyszedł, rzekła pani Bardell. No, zawołaj go pan tutaj. A nie, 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 nie. Dziękuję pani, odrzekł pan Jackson, nieco zakłopotany. On nie jest przyzwyczajony do towarzystwa dam i zawsze w niem głupieje. I jeżeli pani będzie tak dobra, każe garsonowi zanieść mu coś do picia. No cóż, nie jestem pewny, czy przyjmie, ale spróbować można. Podczas tego palce pana Jacksona igrały koło jego własnego nosa, by dać tem do zrozumienia słuchaczom, że mówi ironicznie. Bezzwłocznie wyprawiono garsona do głupawego dżentelmena, który zgodził się coś wypić. Pan Jackson także coś wypił, a damy przez prostą grzeczność wobec gościa również coś wypiły. Następnie pan Jackson oświadczył, iż czas jechać, wobec czego pani Sanders, pani Clappins i mały Bardell wsiedli do powozu, gdyż w myśl porozumienia mieli towarzyszyć pani Bardell, reszta zaś towarzystwa została pod opieką pani Raddle. Izaku, rzekł pan Jackson, gdy pani Bardell zabierała się do wsiadania, i spojrzał na swego znajomego, który siedział na koźle i palił cygaro. Co, panie?
To jest pani Bardell. O, dawno już o tym wiedziałem. Gdy pani Bardell usadowiła się w powozie, pan Jackson umieścił się przy niej i konie ruszyły. Po drodze pani Bardell przez cały czas podziwiała domyślność znajomego pana Jacksona. No jacyż ci prawnicy są sprytni, myślała, jak od razu poznają ludzi. Po niejakim czasie, gdy panie Sanders i Clappins usnęły, pan Jackson powiedział do wdowy: wie pani, że koszta procesu to przykra rzecz, mam na myśli koszta procesu pani. O, bardzo mi przykro, że nie możecie ich panowie otrzymać, odpowiedziała pani Bardell. Ale cóż, jeżeli pańscy pryncypałowie robią te rzeczy przez spekulacje, to no, muszą się czasem narazić także na straty. O ile jednak wiem, to po procesie dała pani panom Dodson et Fogg rewers na wysokość kosztów, rzekł pan Jackson. A prosta formalność, odparła pani Bardell. O tak, rzekł sucho pan Jackson, prosta formalność. Tak, prosta formalność. Powóz toczył się ciągle, pani Bardell także zdrzemnęła się, a kiedy konie stanęły, przebudziła się. O, i jak to? Zawołała. Czyżbyśmy już byli we Freeman's Court? Właściwie nie tam jedziemy, odrzekł pan Jackson. Zechce pani wysiąść. Pani Bardell zrobiła to, albowiem jeszcze niezupełnie się ocknęła i znalazła się w dziwnym miejscu przed murem z bramą pośrodku, a wewnątrz paliło się gazowe światło. No, szanowne panie, zawołał mężczyzna z bukową laską, zaglądając do powozu i trącając panią Sanders. Wysiadajcie. Pani Sanders obudziła swą przyjaciółkę i wszyscy wysiedli. Pani Bardell, wsparta na ręku pana Jacksona, weszła w bramę, prowadząc swego małego synka za rękę. Pokój, do którego następnie udały się damy, był jeszcze dziwniejszy aniżeli wejście do budynku. Było tam mnóstwo ludzi, którzy bardzo ciekawie zaczęli przyglądać się damom. Gdzie my jesteśmy? Zapytała pani Bardell, zatrzymując się. To jeden z naszych zakładów publicznych, odrzekł pan Jackson, szybko przeprowadzając ją przez drzwi. Potem odwróciwszy się, by zobaczyć, czy inne damy idą za nimi, zawołał: Izaku, uważaj! Bądź pan spokojny, odrzekł mężczyzna z bukową laską. Drzwi szybko się zamknęły, po czym wszyscy zeszli o parę schodów w dół.
No, nareszcie jesteśmy, zawołał pan Jackson, triumfalnie spoglądając dokoła. Przybyliśmy zdrowo i cało, co? Pani Bardell. Ale co pan chce przez to powiedzieć? Spytała dama, której serce mocniej zabiło, nie wiadomo dlaczego. Ależ nic szczególnego, nic, odrzekł pan Jackson, odprowadzając ją nieco na stronę. Tylko niech się pani nie przeraża. Nie ma człowieka delikatniejszego nad Dodsona i bardziej ludzkiego aniżeli Fogg. Ale było ich obowiązkiem pani zabezpieczyć sobie zwrot kosztów i nałożyć egzekucję. Zrobili jednak wszystko, absolutnie wszystko, co mogli, by oszczędzić wrażliwości pani. Sądzę, że pocieszającą będzie dla pani myśl, iż wszystko poszło tak gładko. Jest już pani przy Fleet Street, w więzieniu za długi. Tak, no cóż, życzę pani dobrej nocy. To powiedziawszy, pan Jackson szybko oddalił się wraz z mężczyzną z bukową laską. W ten czas inny mężczyzna z kluczem w ręku, dotychczas przypatrujący się wszystkiemu, poprowadził oszołomione damy innymi małymi schodami prowadzącymi do jakiejś innej bramy. Pani Bardell głośno krzyczała, Tommy wył, pani Clappins drżała, a pani Sanders uciekła bez ceremonii, albowiem ujrzała pana Pickwicka używającego właśnie swej wieczornej przechadzki. Tuż obok niego stał sam Weller, który spostrzegłszy panią Bardell, zdjął kapelusz z drwiącą grzecznością, podczas gdy jego pan odwrócił się z oburzeniem i odszedł.
Ale daj pan pokój tej bidnej kobicie,
rzekł strażnik do Sama.
Dopiero co przybyła.
Uwięziona? Zawołał Sam, szybko nakładając kapelusz. Na czyje żądanie? Za co? No mówże, stary.
Na żądanie Dodsona i Fogga. Egzekucja za koszta procesu.
Hiobie! Hiobie, chodź tu! Krzyknął Sam, rzucając się w korytarz. Biegnij po pana Perkera, Hiobie. Tak, i powiedz mu, że potrzebny jest tu natychmiast. Tak, tak, tak mu. A to gratka. Z tego może wyniknąć coś dobrego. Tak, tylko gdzież jest mój gubernator? No gdzież jest... Ale nikt nie odpowiedział na to pytanie, gdyż Hiob, dowiedziawszy się, o co idzie, popędził wnet jak szalony. Pani Bardell zaś tym razem zemdlała naprawdę.